O, pewnie myślisz, że stary mi kupił auto i kozacze, co?
Nie pomyślałem, tak?
Albo w ogóle pomyślałeś, że to auto mojego starego, pożyczyłem od niego, żeby tylko zaszpanować przed dupeczkami i się wożę, co nie? Prawda jest taka, że to moje auto i sam sobie na nie zapracowałem. U mnie w rodzinie zawsze było ciężko z hajsem. Była lipa, rozumiesz? Wziąłem się w garść, wziąłem wszystko w swoje ręce, no i kupiłem sobie taką furkę. Ogólnie mam swoją firmę, bardzo dużą firmę. Sprzedaję gumowe kaczki. Słyszałeś o takiej firmie, o mojej firmie? Na pewno słyszałeś, tylko tak mówisz teraz. <laughs> Zdjęcie później ci mogę zrobić. Ale wiesz, ja nikomu nic nie muszę udowadniać. Ja po prostu wiem swoje, nic nie muszę udowadniać sąsiadowi, nic nie muszę udowadniać tobie. Kupiłem sobie taką brykę, nie? Fajna, nie? Fajna. Nie żebym szpanował czy się chwalił, ale no... Po prostu chciałem się zabawić troszkę. Kupić sobie taką zabawkę. <laughs> Bo tak jak mówię, ja nikomu nic nie muszę udowadniać, ale jak chcesz, to mam tutaj gdzieś papiery na zakup tego samochodu, oczywiście na moją osobę. Kurde. A nie mogę, chyba zapomniałem, wiesz, z domu. Chuj z tego, że tu mieszkam niedaleko, ale zapomniałem po prostu, wiesz, następnym razem ci pokażę. <laughs> Jak będziesz chciał oczywiście, to cię mogę nawet przewieźć.
Ale ja nic nawet nie mówiłem.
Powozimy się gdzieś po wioskach, po mieście. Na mieście zajebiście ci powiem. Proste drogi, nie to co na wioskach dziury. Szkoda mi felg, nie? Dwudziestki, nie? Felgi. Alu felgi zajebiste. Dokupiłem oddzielnie oczywiście, to jest najwyższy pakiet, ten najwyższy poziom. Wszystko full wypas, full opcja. Nikogo nie wożę, nikogo nie wożę, zawsze jeżdżę sam. Nie chcę po prostu jakichś buciorów brać do samochodu, ale ty wyglądasz na porządną osobę, więc mogę cię przewieźć, jak tak bardzo chcesz. Bo widzę, że chcesz. Wiesz, jak to jest, nie? Widzę młodego w takiej furze, to od razu stary mu dał, stary kupił, bananowy chłopiec. Ale nie, nie tym razem, nie tym razem. Ja to mam szczerze w dupie. <laughs> Ale powiem ci, że magnes na c***ki straszny. Magnes jak chuj. Wystarczy, że wyjadę gdzieś, to już się zlatują. Robią zdjęcia. W takiej furze mogę mieć każdą. Nie żebym się chwalił, co nie? Ale wiesz, co jest najgorsze w takim aucie? W sensie, gdy masz taki samochód, wszyscy się k***wa patrzą, co nie? Wszyscy się patrzą, oglądają, najczęściej robią zdjęcia. To jest. Auto musi być 24 na dobę czyste, żeby nie było wstydu, żeby nie było smrodu. Żeby się po prostu nie śmiali, że auto ma zajebiste, a nie ma kasy na myjnie, co nie? Ale to jest strasznie męczące, nie możesz anonimowo wyjechać na miasto, bo zaraz, wiesz, patrzą się, pytają się, czy mogą zrobić zdjęcie. Ale wiesz, ja sam na to wszystko zapracowałem. W sumie może to jest taka nagroda troszeczkę, nie? Że jest się takim rozpoznawalnym człowiekiem tutaj na wiosce, na mieście. Co? Co pytasz? Pytasz, czy zapdala?
Nic nawet nie pytałem.
Słyszałem przecież. Zapdala, mówię ci, zapdala. Sekunda do setki. Nawet czasami niżej. Zależy jakie opony, co nie? Jak mam opony wyścigowe, sekunda, poniżej sekundy do setki. Najszybsze auto na świecie, mówię ci. Sam się troszkę też przy nim bawiłem, wiesz, drugi silnik włożyłem, dwa silniki tu są, mówię ci, ja pier... I to nie elektryczne, nie elektryczne. Ale auto tak zdala. Wiesz, ile to ma koni? Wiesz, ile to ma koni? Chcesz na pewno wiedzieć, ile to ma koni? <laughs> No, pewnie, że chcesz, zaraz ci powiem. Wiesz, ile to ma koni? 2,5 tysiąca koni. Sam je tuningowałem. Seryjnie miało troszeczkę mniej, ale podbiłem troszkę osiągi, zapierdala. Zapierdala. To nawet bardziej niż zapierdala. Nie ma takiego słowa, żeby określić, jak to zapierdala. Ale właśnie jestem dumny z tego, że sam sobie to auto kupiłem, sam sobie na nie zapracowałem, sam sobie na nie kupiłem. Nie dali rodzice, nie dali starsi. Wożę się w takim cudeńku. No to co, jedziemy na przejażdżkę? Zawsze biorę tylko dziewczynę do auta, ale dla ciebie, typie, mogę zrobić wyjątek. Po prostu chcę, żebyś widział, jak to zapierdala. Nie, żebym szpanował, ale to jest szpan. Nie chcę szpanować, ale to auto samo szpanuje. To auto jak stoi, to szpanuje. Miałem dylemat, czy wziąć właśnie taki niebieski kolor, czy taki czarny. Ale sobie pomyślałem, ach, to jest taki nietypowy kolor, co nie? No to co, lecimy na tą przejażdżkę.
Farmazonie, ja jestem twoim ojcem i to ja kupiłem ci to auto, a teraz dalaj, bo muszę jechać do sklepu.
Dobra. Dobrze, tato. Masz.